Był totalny majstersztyk. Charyzma, emocje, wchodź w to.
Tyle inspirujących kobiet w jednym miejscu to tylko u Oli Mrowiec, architektki komunikacji na Meetupie i na jej platformie Wyróżnij się. Polecam z całego serducha.
Warsztaty u Oli to zawsze moc inspiracji, motywacji, ogrom wiedzy. Polecam serdecznie.
Gorąco polecam spotkania i w ogóle platformę Wyróżnij się.
Co ta Ola nas może o tej sprzedaży nauczyć? Przecież to już tyle wszystkiego powiedziano. Nauczyła. Kurczę, umiem sprzedawać.
Jestem właśnie na meetupie u Oli Mrowiec i dzisiaj dowiedziałam się, jak budować ofertę i lepiej dostosowywać ją do potrzeb moich klientów.
Olu, dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie. Zdecydowanie zmieniłaś moje patrzenie na temat storytellingu i na pewno pomoże to w mojej pracy.
Ola jak zawsze wyciągnęła mnie ze strefy komfortu. Dzięki wielkie.
Dzięki Oli wreszcie wiem, co to jest storytelling, a przez długi, długi czas nie, nie ogarniałam tematu.
Polecam Wam wszystkim platformę Wyróżnij się, bo to najlepsze, co możecie zrobić dla swojej marki.
Okazało się, że po kilku miesiącach na pracy z Olą na platformie Wyróżnij się jestem super przygotowana do storytellingu i do dalszych kroków w komunikacji mojej marki.
Opłacało się przyjechać na meetup z Hiszpanii. Dzięki, Ola.
Jak się uczyć storytellingu, to tylko najlepszych. Dzięki, Ola.
Mój drugi meetup u Oli i na pewno nie ostatni, naprawdę polecam.
Szkolenie z Olą jest dla mnie, tak dzisiaj poczułam, początkiem tej przygody.
Serdecznie polecam Olę. Dzisiaj w sumie pierwszy raz byłam na tego typu warsztatach i bardzo się cieszę, że realnie wyszłam z opowieścią mojej marki, więc i Tobie też polecam.